Kości wołowe robię wywar na grochówkę. Taki wywar mięsny to podstawa zup u mnie. Co wchodzi w skład takiego wywaru? Mięso, czosnek, liście laurowe, ziela i potem będą warzywka, jak już to mięsko się u mnie jest głośne, a potem po prostu idą warzywa. Warzywa, no i na sam koniec groch, a potem będzie jeszcze swojska kiełbasa. Sobie będzie pultać, zanim te kości się tak wstępnie obgotują. Ja nie gotuję kości do rozgotowania, ja po prostu je potem wrzucę w rękaw i je upiekę, ale wywar będzie na pewno lepszy, bardziej wartościowy właśnie na wywarze mięsnym. Dzień dobry, szybka teleportacja. Czekam na blanie, umyję samochód, chwilę się pokręcimy i wracamy do domciu. Ale dzisiaj mam nastrój cierpliwy, tak więc wam powiem, masakra jakaś. Do wieczora.